Zawsze staram się znaleźć plusy danej sytuacji. Spróbujmy więc i tutaj. Przede wszystkim jestem w Nowym Jorku. To już mamy pierwszy plus. Na Manhattanie. To już jest druga korzyść. W tym pomieszczeniu, w tej klitce jest dość przewiewnie, a to za sprawą tego egzotycznego sufitu. No, wygląda to bardzo dziwnie, ale dzięki temu jest cały czas świeże powietrze, jest taki delikatny przewiew. Czwarta rzecz to w Nowym Jorku jest bardzo ciepło. W ciągu dnia ponad trzydzieści stopni w cieniu. Noce są bardzo ciepłe, więc właściwie nie muszę się przykrywać. Właściwie mogę spać po prostu tak na łóżku bez przykrywania się tą derką. No właśnie, tu wady jest poczucie brudu w tym pokoju. Nie ma nieprzyjemnego zapachu. Najpoważniejszą wadą są jednak robaki i jest tutaj ich bardzo dużo. Nie zostają co